Cześć moi drodzy, z tej strony Walentyna ze sklepu Włóczkomaniaczka. Witam Was w moim kolejnym vlogu. Bardzo szybko zleciał tydzień, nie spodziewałam się, że aż tak szybko mi minie, więc znów mamy sobotę, znów nagrywam filmik dla Was o tym, co się dzieje w sklepie, o moich jakichś nowych projektach i planach już na sezon jesienny. Słuchajcie, już mamy 2 sierpnia, czyli już tak powoli zbliżamy się do jesieni. Wiem, że jeszcze dużo jest czasu, ale coraz częściej spotykam się z tym, że szukacie włóczek zimowych albo takich przejściowych na jesień, żeby już wydziergać sobie sweterek, żeby zrobić szalik, żeby zrobić kilka par skarpet sobie albo komuś w prezencie na święta. Więc powoli zbliżamy się do tego gorącego sezonu dziergania i bardzo mnie to cieszy, ponieważ mimo tego, że bardzo lubię letni sezon pod względem tego, jaka jest pogoda, że jest fajnie, że jest długi czas, kiedy jest jasno na dworze, natomiast bardzo lubię te klimaty jesienno-zimowe pod kątem dziewiarskim, bo więcej się dzieje w sklepie, więcej mam takich fajnych włóczek do pokazania, bo też wiadomo, szybciej schodzą jedne, pojawiają się drugie i też jakby jestem lepiej zaopatrzona na sezon zimowy i z tego powodu nie mogę się doczekać, aż znów będzie jesień, znów będzie czas na dzierganie, że każdy zostaje w domu wieczorem i sobie siada z drutami albo szydełkiem. Więc pierwsza taka wiadomość jest, że powoli zaczynam sprowadzać te włóczki na zimę. Może zaczynam od takich lżejszych wersji merynosów, gdzie można z tego wydziergać również jakiś lżejszy sweterek na jesień. Można też dodać jakiś dodatek, moher, alpakę i zrobić z tego cieplejszy sweterek na zimę. Natomiast już pracuję w tym kierunku, żeby zaoferować Wam najlepsze, według mnie, według mojej skromnej opinii, najlepsze produkty na takie cieplejsze wyroby. Dzisiaj jestem w swoim topie Sunflower Top. Chciałam pokazać, jak wygląda po dwóch latach, dwóch sezonach, dobra, nie dwóch latach, dwóch sezonach użytkowania, czyli cały rok zeszłym latem nosiłam ten top. W tym roku też korzystam z tego topu bardzo często, bo to jest len z bawełną z marki Katia Linen. Bardzo lubię, jak jest odczuwalny na ciele, czyli prawie nieodczuwalny. Podoba mi się to, że jest przewiewny, na takie upały bardzo fajnie się sprawdza, a dzisiaj we Wrocławiu wyjątkowo ciepło, słoneczko, gorąco, a jest dopiero godzina 10, więc zapowiada się fajnie. Natomiast wczoraj strasznie było jakoś zimno, smutno, padało i słuchajcie, chyba po raz pierwszy w tym roku poszłam do pracy w kaloszach, bo były takie kałuże, że stwierdziłam, że wszystkie moje trampki będą mokre I tutaj po prostu zmieniłam sobie na klapki, które mam w sklepie, ale było tak jesiennie. No chyba i przez to też poczułam tą taką już energię jesieni, dziewiarstwa i też zaczęłam robić różne próbki z włóczek, które planuję w tym roku wprowadzić na jesień i powiem na razie tylko tyle, że już jestem gotowa na wprowadzenie jeszcze jednej bardzo fajnej marki, która już jest znana w Polsce, ale też u mnie akurat jej chyba brakowało i myślałam o tej marce chyba od 2 lat i cały czas było coś. W tym roku stwierdziłam, że nie ma wymówek i pracuję w kierunku tego, żeby tą markę sprowadzić, pokazać Wam, wypromować i mam nadzieję, że Wam się bardzo spodoba. Natomiast na razie mam kilka takich projektów, które robię. Pierwszy z których jest właśnie wersja Sunflower Top z włóczki Fonty Boheme i słuchajcie, było takie małe głosowanie na Instagramie o tym, który kolor sobie wybrać, żeby pasował mi do różnokolorowych spodni. Ale dałam te spodnie, które miałam akurat w tamtym dniu, czyli takie miętowo-seledynowe, bym powiedziała. I wszyscy wybrali kolor miętowy jako najbardziej pasujący. Tylko nie byłam do tego koloru przekonana pod kątem właśnie tego topu, mimo tego, że bardzo jest ładny i mi się bardzo podobał. Tylko jedna klientka wczoraj ułatwiła mi zadanie, bo wykupiła cały jakby wszystkie motki, które mi zostały z tego koloru, więc nie będzie w tym kolorze. Będzie w kolorze brązowym. Ten, który najmniej osób wybrało niestety, ale mi się wydaje, że w tym kolorze jeszcze nie mam dzianiny i chciałabym taką zrobić i jest bardzo taki neutralny, naturalny i mi się bardzo podoba. To jest pierwsza rzecz u mnie na drutach. Druga rzecz, to Wam nawet ją pokażę, czekaj. Druga rzecz, którą mam na drutach, nie jest tego dużo na razie, patrzcie, tyle. To jest t-shirt polo z mojego wzoru, który jest teraz w trakcie testowania. Widziałyście już pewnie tą sukienkę w kolorze białym, taką z kołnierzykiem polo i stwierdziłam, że muszę mieć też wersję koszulki. Po pierwsze, żeby zaprezentować to w dniu premiery, a po drugie, żeby po raz, nie wiem, setny sprawdzić swój wzór i też pomóc testerkom w pewnych momentach i też przygotować takie filmiki pomocnicze do wzoru, ponieważ w niektórych miejscach dla mnie są to rzeczy bardzo oczywiste, natomiast wiem, że nie są i chcę pokazać, w jaki sposób ja to robię, może komuś to pomoże przy wykonywaniu tego wzoru. I patrzcie, to jest kolor khaki z tymi nupkami pięknymi, tak wygląda w dzianinie.
I wybrałam ten kolor, bo <laughs> chyba mam milion rzeczy w kolorze khaki, ale tutaj przy tym projekcie bardzo mi się podobało trzy kolory. I pierwszy to właśnie był ten, drugi to był jasno-niebieski, tylko na niego mam jeszcze jeden plan na wzór. Na razie go nie zdradzam, ale będzie jeszcze w tym roku, bo to będzie projekt taki bardziej jesień, zima, mimo tego, że to jest bawełna. I trzeci kolor, który mi się bardzo podoba, to jest kolor taki granatowy, mocno ciemno-niebieski i mi się bardzo podoba też pomysł, żeby z tego zrobić koszulkę. Natomiast właśnie pod kątem filmików pomocniczych nie byłoby to fajne, bo też źle by to wyglądało na filmikach i nie byłoby widać tak mocno tych oczek. Musiałabym mocno doświetlać, rozjaśniać filmiki, a tego bym chciała uniknąć. Więc to na wszelki wypadek zostawiam sobie jako pomysł na przyszły rok. Może zrobię jeszcze jedną koszulkę, bo ta konstrukcja z pagonem bardzo mi się podoba. Jak widzicie, tutaj jest ten pagon. Tu robiłam rzędy skrócone, więc tutaj z tyłu mamy więcej, z przodu mamy na razie mniej. I później tutaj dorabiana jest plisa, jakby razem już z robótką. Łączono wszystko w okrążenia, robimy do pachy i później rozdzielamy sobie na rękawki. Więc konstrukcja nie jest jakaś bardzo skomplikowana, ale z drugiej strony mi się podoba właśnie ten pagon, bo ostatnio, tak jak mówiłam, zmęczyłam się od raglanu i trochę odchodzę od tego i szukam innych rozwiązań, żeby to wyglądało trochę inaczej. Więc tą robótkę mam ze sobą w sklepie najczęściej, ponieważ tutaj po pierwsze spisuję ten wzór, co już jest spisany generalnie, ale poprawiam albo przeliczam coś w trakcie, jak testerki do mnie piszą, że coś im nie wychodzi albo mają inną liczbę oczek, no to zawsze mam pod ręką swój prototyp, trzeci chyba już z kolei, i na nim porównuję, czy ja mam dokładnie tak samo jak one, czy coś tutaj jest jakby inaczej. To jest drugi projekt. Trzeci projekt to jest nie mój, generalnie jakby, dobra, inaczej. To jest mój projekt na Sunflower Top, który stwierdziłam, że zrobię w wersji sukienki. I chyba też o tym kiedyś mówiłam w filmiku o przeglądzie tych dzianin, które zabrałam ze sobą na Wool Fashion. Tak mi się wydaje, że tam o tym mówiłam. I mówiłam, że ja chcę taką rozpinaną sukienkę, żeby było tutaj bardzo dużo guzików, ale z tym wzorem, który mam tutaj na boku, o, z tym, żeby taki był ażurek ładny. Więc pomyślałam tak, że prawdopodobnie tutaj do momentu pasa jakby wszystko jest niezmiennie, tylko wiadomo, robimy w rzędach, bo ma być rozpinana. Później muszę trochę pokombinować.
I zrobiłam takie małe zlecenie dla swojej mamy, która ostatnio znów kręciła się w dzierganie dla mnie na potrzeby też sklepowe. I ona powiedziała, że jak najbardziej mnie wesprze w tym momencie i pomoże mi zrobić jakby prototyp do momentu, w którym jestem pewna, a później sobie kontynuuję tak, jak sobie wymyśliłam. Więc mam tutaj, patrzcie, sukienkę. I to jest też włóczka Katia Linen, już Wam pokazuję, w tym pięknym wiśniowym kolorze. Nie, nie pokazuję. Prześwituję. O, Katia Linen. Bawełna z lnem. W tym kolorze wiśniowym też nie było przez dłuższy czas dostawy, ale już przyszła i mam dużo motków, więc można sobie zrobić jakąś fajną dzianinę, albo ten Sunflower top, albo coś innego właśnie w tym kolorze, bo wiem, że jest wyczekiwany. I słuchajcie, jest sukienka. Na razie to wygląda tak. O, pokażę na prawej stronie, że dalej mamy ten ażurek tutaj na boku. Mamy też go na pasie. I jedna z dziewczyn mi podpowiedziała taki dobry też pomysł, że te dziureczki tutaj, na przykład na sukience, mogą też służyć dlatego, żeby dać tutaj jakąś wstążkę albo sznureczek i sobie jeszcze bardziej kształtować tą sukienkę pod swoją sylwetkę. Więc też taki pomysł pojawił się i też mi się wydaje, że fajnie, że tutaj można dać sznureczek. I na dole wymyśliłam taki wzorek i też zrobiony już jest coś takiego. Więc taka sukieneczka prawdopodobnie już będzie na przyszły rok, ale już mamy prawie całą. Zostało mi tylko wykończyć, zrobić plisy, tak jak sobie wymyśliłam, i tutaj jeszcze pojawia się taka kwestia, czy ja chcę zrobić to na guziki, czy jednak na takie haczyki. Nie wiem, czy kojarzycie, w spodniach często bywają, w takich garniturowych, że po prostu jest dużo takich haczyków. Fajne w tym jest to, że nie musimy jakby planować, w którym miejscu na plisie muszą być dziurki na guziki, a też chcę, żeby to było w miarę gęsto, żeby nic się tutaj nie odkrywało, żeby nie było żadnych otworów, tylko żeby szła ta plisa równo i wszystko przykrywała. Więc mi się wydaje, że tutaj może pójdę w stronę tych haczyków, ale będę Wam opowiadać, jak już się zdecyduję. Więc to jest trzeci mój projekt taki na drutach, który też jakby muszę zrobić. Czwarty projekt, też go nie mam przy sobie, ale mówiłam Wam chyba kiedyś o takim fajnym lnie od Fonty, który sobie zaplanowałam, że zrobię z niego, w ogóle top chciałam z niego zrobić, no tylko okazało się, że len 100% dla mnie jest taki dosyć sztywny.
Nie podoba mi się, jak to układa się w dzianinie. Może to być ładne jako dodatek do innej włóczki, na przykład bawełnianej, też cienkiej, i w połączeniu może to by wyglądało lepiej. Natomiast ja tego nie poczułam. Robiłam w jedną nitkę, w dwie nitki, w trzy nitki próbowałam, ale i tak ta dzianina wychodziła taka, wiem, że len później się rozchodzi i robi się bardziej taki przyjemny do ciała, ale jakoś nie byłam przekonana. Więc z tego lnu i z bawełny marki Scheepjes robię sobie letnią wersję spódnicy My Fluffy Skirt, czyli zamiast moheru mamy len, zamiast podkładki z merynosa mamy bawełnianą podkładkę i słuchajcie, już jestem na końcu, robię tylko ten ściągacz na górze i wkładam gumkę i będzie już gotowa spódnica. Może jeszcze pochodzę nawet w tym roku w niej. I tutaj Wam pokażę oczywiście zdjęcia. Natomiast chciałam też Was zachęcić do zakupu tej włóczki, ale okazało się, że marka Fonty ma przez cały sierpień zamknięty magazyn. Nie wysyłają paczek do 25 bodajże sierpnia i nie ma opcji, żeby cokolwiek tam zamówić, więc te braki w włóczkach Fonty Boheme zostają niestety do końca sierpnia. Korzystajcie, kto jeszcze ma swój jakiś wymarzony kolor, że jeszcze można to kupić, o ile jest na stanie u mnie, bo później dopiero będzie pod koniec sierpnia. Tak samo właśnie z tym lnem. I stwierdziłam, że tą spódnicę prawdopodobnie też zostawię na przyszłą wiosnę i wtedy będę bardziej o niej mówić, bardziej ją promować. Natomiast już będę ją miała i zrobię chyba jeszcze w tym roku jakieś ładne zdjęcia właśnie w takiej stylizacji innej wersji tej spódnicy. I o projektach chyba tyle. Co do próbek też, jak mówiłam, robię różne próbki z różnych rodzajów włóczek, które bym chciała wprowadzić do sklepu albo które próbuję, po raz pierwszy poznaję te włóczki i też mam swoje zdanie na ten temat. Są takie, które od razu mi pasują i sobie zapisuję na listę do zakupów, że faktycznie to jest to. Natomiast są takie, które odrzucam albo zostają z takim pytajnikiem na liście, ponieważ albo mi się nie sprawdziło na tych drutach, na których robiłam, albo też jeszcze nie są zablokowane i też nie wiem, jak się zachowa ta włóczka po praniu i też czekam, żeby to wszystko wyprać ładnie. No i w końcu jest ładna pogoda i można to zrobić. I co tutaj ważnego, że w tym roku będą też, więcej będzie tych włóczek z wełny merynosa, nie superwash. Wiem, że ostatnio jest taki trend, że ten superwash nie jest taki do końca fajny i jest dużo zdań w internecie na ten temat.
Nie ze wszystkimi się zgadzam, natomiast wiem i zdaję sobie sprawę, że są osoby, które nie chcą tego superwash, też ze względu na to, że jest bardziej rozciągliwy, bardziej elastyczny i trochę taki nieprzewidywalny już po wypraniu. Dlatego też będzie więcej włóczek z takich wełenek, nie superwash, dla osób, które lubią, żeby to było bardziej rustykalne, bardziej takie, nie wiem, z prawdziwej wełny. I ja, jak mówię, słucham się, przysłuchuję się do tego, co mówicie i też wprowadzę takie włóczki. Na pewno będzie z czego wybierać. I odnośnie próbek jeszcze taki sobie wymyśliłam projekt. Nie wiem, czy mi się uda, ale tak zapowiada się fajnie, więc też chciałam Wam powiedzieć albo zapytać też, może ktoś już próbował coś takiego zrobić. Włóczki, które już mam w sklepie, próbuję połączyć na różne sposoby i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Dlatego teraz na tapecie mam nowe połączenie włóczek, które na razie jest jakby tylko jako pomysł w testowaniu, ale jeszcze nie próbowałam. Fonty Nimbus, które lubicie, znacie już od wielu lat. To jest wełna z dwóch merynosów różnych ras, ale to nie jest superwash, to jest taka rustykalna wełenka, bardzo fajna, troszkę szorstka, ale przyjemna do ciała według mnie. Dla osób bardzo wrażliwych to może być taka trochę drapiąca, natomiast dla mnie jest jak najbardziej ok. Tylko chciałam ją trochę zwiększyć, trochę bardziej rozpuszyć i sobie pomyślałam o tym, żeby dodać do niej Fonty Saperlipopette. To jest włóczka Baby Suri Alpaca na jedwabiu z domieszką wełny. Dlaczego myślałam właśnie o tej, a nie o moherze? Ponieważ Fonty Nimbus jest dosyć taką grubą włóczką. Ona jest na druty 3,5, więc to nie jest taki fingering, który mieszamy z moherem. I pomyślałam, że też spróbuję połączyć ją z czymś grubszym, ale takim puchatym, więc poszło w stronę tej Baby Suri Alpaki, która jest grubsza niż moher, żeby też nie dodawać dwóch nitek moheru, a żeby ten puszek był widoczny. No i wybrałam kolory, które ze sobą bardzo grają, tak mi się wydaje. Tylko mam jeszcze taki kłopot, że jest jeszcze trzeci, w sensie drugi Saperlipopette, który też mi się bardzo podoba. I zobaczcie. Z tym tutaj i z tym tutaj. Wiadomo, te odcienie nie są tak jeden do jednego, ze względu na farbowanie jakby różnych materiałów to raz, a po drugie też wiadomo, jakby nie były zrobione w taki sposób, żeby je łączyć i ja to po prostu robię na własną rękę i kombinuję. I mi się podobają oba połączenia. Tutaj by bardziej rozjaśniło, tutaj by bardziej zrobiło taki wiśniowy akcent i przez to, że nie mogę zdecydować się na jeden kolor, a nie chcę rozpakowywać dwóch motków, to na razie to leży tak na stoliku i sobie myślę, o tym, który kolor z tym połączyć. Ale mi się wydaje, że dzianina z tego wyszłaby bardzo miękka, puchata, no i też takie grubsze druty już by wtedy weszły, nie wiem, piąteczki, może 4,5. Też bym musiała zobaczyć, jak lejąca by była dzianina i jaki efekt chcę uzyskać. Więc będę próbować i też Wam dam znać, co z tego wymyśliłam. Bo na razie te połączenia takie, powiedzmy, klasyczne, merino, fingering i mohair, to już mamy jakby załatwione. Mam tego w sklepie trochę. <laughs> Mam tą włóczkę Alona Wek Anna, która jest w wersji fingering i do niej jest mohair w tym samym odcieniu. I też jest ta Fonty BB Merinos z Fonty Kidopale moherem na poliamidzie, która też bardzo ładnie się łączy w dzianinie, albo też można, tak jak ja robiłam tą spódnicę, można zrobić jakieś różne warstwy, albo na przykład paseczek merynosa, paseczek moheru, paseczek merynosa, paseczek moheru i <laughs> zrobić sobie taki sweterek trochę prześwitujący, trochę kryjący. I to też taki fajny pomysł. Rzucam pomysły, a Wy sobie wybierajcie, <laughs> co Wam się najbardziej podoba. No i co jeszcze? Letnich włóczek już prawdopodobnie nie będę domawiać nowych. Jedzie dostawa, właśnie, jedzie dostawa cekinów. Wiem, że nie będą to wszystkie kolory. Niestety nie ma bodajże ekri albo beżu, albo obu. Coś takiego widziałam w fakturze, że tych kolorów nie ma na stanie na razie, ale jadą te nowe cekiny, więc w przyszłym tygodniu, w poniedziałek albo wtorek już do mnie przyjadą. Zrobię jakieś pierwsze próbki, pokombinuję z włóczkami, które można tutaj sobie dobrać i też przygotuję taki dla Was filmik z nowymi kolorami cekinów, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. I co? I chyba tyle na dzisiaj. Nie ma tego dużo, ale też wiem, że w sezonie letnim rzadziej oglądacie te YouTuby, wybieracie te krótsze filmiki prawdopodobnie, z tego co widzę w jakichś tendencjach i w algorytmach, że nie macie tak dużo czasu i ja się bardzo cieszę, że też macie taki czas dla siebie, urlopy, odpoczynek, wyjazdy nad morze albo nad jezioro i to też jest fajny czas, żeby nabrać się słońca, nabrać się witaminy D i później z nowymi siłami wchodzimy w sezon jesienny i wtedy już będziemy działać na mocną skalę. Powiem Wam, że na ten rok mam plany bardzo ambitne i ten rok to mam na myśli sezon 25/26, tak od jesieni do wiosny. Będę rozwijać sklep, bo jak chyba mówiłam kiedyś, to jest koniec mojego czwartego roku działalności, czy piątego? Dobra, pauza. Ma 23, 3, 24, 25, 26, piąty rok działania. Jednak piąty rok działania i to dla mnie jest taką metą, że mówiłam, że daję sobie te 5 lat na realizację tego marzenia. Jak dobrze pójdzie, to pójdziemy dalej, jeśli nie, to będziemy myśleć w innym kierunku, no bo wiadomo, też nie może to być po prostu pasją, która nie przynosi też zysków, wiadomo, a no też już marzy się o swoim domie, o jakimś, nie wiem, jakichś ambitnych celach. Nie o wszystkich marzeniach opowiadam na głos, ale tych marzeń trochę mam, więc tutaj też planuję mocno działać, też Was zachęcać do zakupów u mnie w sklepie, do wspierania takich małych firm, bo wiadomo, że te duże giganty to sobie przeżyją. Oni też mają tych zamówień sporo, mają tych włóczek też całe magazyny wypchane kartonami. Ja to jakby rozumiem i też jakby zdaję sobie sprawę, że w takim sklepie znajdziecie wszystko naraz, w dużej ilości, w takiej, w której potrzebujecie i jak najbardziej jakby jestem ok z tym. Natomiast jeśli cenicie takie mniejsze sklepiki, jeśli lubicie wspierać małych, lokalnych przedsiębiorców, którzy albo zaczynają, albo dalej borykają się z tymi trudnościami, które są w tym polskim świecie przedsiębiorczości, no to polecam się. Polecam sprawdzać te mniejsze firmy i też będę w tym sezonie też wspominać o takich firmach jakby komplementarnych, czyli też związanych z dziewiarstwem, niekoniecznie z włóczkami, ale też z osobami, które tworzą coś dla dziewiarek, bo uważam, że te firmy muszą przeżyć, muszą dalej się rozwijać i po to jakby jesteśmy tutaj, żeby się wspierać nawzajem i żeby spełniać marzenia. Moim marzeniem jest zostać w tym sklepie, zostać z tą swoją firmą i dalej dla Was robić fajne treści, pokazywać fajne produkty, zachęcać Was do zakupów. No i z Waszej strony też liczę na takie wsparcie. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień z nowymi cekienkami i z nowościami odnośnie moich projektów. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!